Muzyczny Dublin.
Dobry wieczór, Dublin, to jest program Muzyczny Dublin, ja jestem Bury. Witamy Was przed koncertem w The Academy zespołu HEY. Zdamy Wam relację z tego koncertu, zobaczymy, co tam się będzie działo. Zapraszamy Was na relację.
Czołem Dublin, jesteśmy HEY, bardzo nam miło, że zechcieliście wpaść na koncert, naprawdę. Bardzo się z tego cieszymy. Na maksa.
This is your first concert with a Polish band.
It's not the first one, but it's the first one with the HEY. So the first one was when we were seeing the Pijama Porno. Yeah, it was like 25 years of going on, and they were playing at the, was it the Button Factory? Yeah.
Okay, good concert. Is it?
It was actually, I like punk music and rock music, so <laughs> it was actually to my heart.
Thank you so much.
No worries. Nobody died.
Herbata stygnie, zapada zmrok, a pod biurem ciągle nic. Obowiązek obowiązkiem jest, piosenka musi posiadać tekst. Gdyby chociaż mucha zjawiła się, mogłabym ją zabić, a później dopisać. Moje słowa słoma czai się, nie znaczą nic. Jeśli szukasz sensu prawy w nich, zawiedziesz się. Kolor maj, tracę most, Rola nożownika, co prawo trzęsie od lat. Stoi sam w jednej z bram, w dłoni ma szklany tulipanów. Nie odważysz się przejść. Śmierć tańczy na ulicy, pusta i
Chcesz wystąpić w publicznej telewizji, to teraz się wypowiadaj.
Właśnie. To już tak, to wycisz się tam.
Tutaj się kończy świat. To piekło nie raj, tutaj zawraca czas.
Koncert super fajny. Jak zawsze Kasia i cały zespół był w dechę.
Od razu. Rolnik szuka żony.
Dobra, nie, tam to się wytnie. Miejmy nadzieję. Dziękujemy bardzo i zapraszamy ponownie, naprawdę super. Normalnie hej!
Pięknie było, bardzo ładnie. Bardzo mi się podobał repertuar. Super, bomba. Polecam, mam nadzieję, że przyjadą za 2 lata znowu. Hej!
Lepszy świat, ludziom wiatr z pełną mocą
Powiem szczerze, że to był mój pierwszy koncert Heja w moim życiu, mimo że żyję już parę lat, ale się bawiłem przed nią. To samo jak moja dziewczyna. I serdecznie pozdrawiamy wszystkich tych, którzy się dobrze bawili.
Była zazdrość, była bardzo duża zazdrość.
Tak, był bardzo głośny, był bardzo fajny. Polecamy najbardziej.